Cześć, ja nazywam się Eff, Ty jesteś na kanale O Zapachu Słońca i dzisiaj zapraszam Cię na bardzo spontaniczny film. Film, który nagrywam pod wpływem chwili, że tak powiem, zainspirowana obecnymi wyborami i tego, co jest ukryte w cieniu naszych wyborów, tego, co jest ukryte w cieniu plakatów wyborczych, tego, co jest ukryte w cieniu naszych potrzeb i jakie mechanizmy stoją za tym, co głęboko nas pociąga. Także jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam. Jako że jestem osobą, która bardzo dużo spaceruje z psem, niejako moje życie polega trochę na takim wędrowaniu sobie z moim psem, no to teraz bardzo dużo rzuca mi się plakatów wyborczych w oczy i na samym początku tego filmu pragnę zaznaczyć, że film ten jest wolny od jakichkolwiek politycznych zagrywek, politycznych wyborów. Ja, co jest bardzo ważne, nigdy nie głosowałam, nigdy nie będę głosować, ponieważ wszystko, co tutaj się odbywa, to są tylko kukiełki, marionetki, a tak naprawdę to, co jest wyżej, ci, którzy pociągają za sznurki, nie mają z polityką nic wspólnego. Tym światem rządzą korporacje, korporacje farmakologiczne, korporacje naftowe, paliwowe oraz korporacje zbrojeniowe. Także wszystkie te partie, wszystko, co tu się odbywa, jakby ja w to nie jestem wciągnięta. Mój film nie ma żadnego wydźwięku politycznego, a jak większość z filmów na moim kanale ma wydźwięk mówiący o istocie ludzkiej, o człowieczeństwie i o tym, co stoi za prawdziwym, rdzennym człowieczeństwem i jakie są konsekwencje wyparcia z nas, naszego człowieczeństwa. To był taki disclaimer, że ten film jest wolny od jakichś pobudek politycznych, a teraz zaczynajmy. A więc spacerując sobie z tym moim psem, zauważyłam te plakaty i pewnego razu były trzy obok siebie i <laughs> nawet zrobiłam im zdjęcie, które zaraz Wam pokażę i zaczęłam zauważyć, jakie napisy są na tych plakatach. Nie mówię o imieniu, o nazwisku, jakiejś partii, jakimś miejscu, coś tam, tylko o takich sloganach, które mają reklamować tam daną partię czy daną osobę. I zawsze są to slogany oparte o deficyty istoty ludzkiej w obecnym społeczeństwie, jak i w ogóle od tysięcy lat istota ludzka jest bardzo głęboko zniewolona. I Pierwsze, co rzuciło mi się w oczy, to bezpieczna przyszłość, ponieważ brak poczucia bezpieczeństwa jest tym, co towarzyszy każdemu z nas od zarajania dziejów, każdemu człowiekowi, ponieważ każdy człowiek cierpi na potężny deficyt braku poczucia bezpieczeństwa, który jest związany z odstawianiem dzieci od piersi, który jest związany z odstawianiem dzieci do osobnych pokoi, do osobnych łóżek, który jest związany z tym, że dziecko nie może w pełni polegać na rodzicu, czyli kto dla dziecka jest Bogiem, wyznacznikiem moralności, pewności siebie, tego, kim ono jest, lustrem tego, czym jest świat, kim jest ono, czym są relacje i po prostu wszystko za tym stoi. Nie ma w pełni zaufania, nie ma w pełni zrozumienia. Rodzice zmuszają, rodzice nakłaniają, rodzice kłamią, rodzice manipulują, rodzice przede wszystkim, co jest najbardziej straszne, izolują dzieci do placówek tresury społecznej, do przedszkoli, żłobków, szkół. Za tym wszystkim stoi przymus, wybudzanie mechaniczne, pogwałcanie natury istoty ludzkiej, pogwałcanie człowieczeństwa, pogwałcanie woli naszego ciała, pogwałcanie woli naszej psychiki, pogwałcanie woli naszych emocji. Więc nikt z nas nie czuje poczucia bezpieczeństwa. Poczucie bezpieczeństwa, a raczej jego brak sprawia, że ludzie skłonni są oddawać swoje życie dla bezpieczeństwa, czyli na przykład największy narkotyk tego świata, czyli praca etatowa, czyli jesteś skłonny oddawać 8 godzin 5 razy w tygodniu dla pozornego bezpieczeństwa. Mówi się w bardzo wielu książkach biznesowych, które też swojego czasu bardzo dużo czytałam, inspirowałam się, żeby otwierać swoją głowę. Tam bardzo jasno jest powiedziane, że nie ma większego narkotyku na tym świecie niż stała pensja i że jeżeli nie ma się w sobie zbudowanych swoich pleców, swojego poczucia bezpieczeństwa i sprawczości, no to to zapewnia nam poczucie bezpieczeństwa. Dlatego wszystkie te slogany, przynajmniej nie wszystkie, ale większość tych sloganów wyborczych nawiązuje do bezpieczeństwa, ponieważ podstawowym deficytem istoty ludzkiej w dzisiejszym świecie jest brak poczucia bezpieczeństwa. Następny slogan, który rzucił mi się w oczy, był zawsze blisko ludzi. I tutaj znowu nawiązujemy do rany istoty ludzkiej, czyli bliskość, czyli głębokie więzi. To, co człowiekowi się odbiera, to, co wydziera się już od dziecka dziecku i co zostaje wydarte z nas do końca życia, co potem, jeżeli my nie posklejamy swoich ran, to my robimy swoim dzieciom, czyli bliskość. Człowiek jest istotą, która potrzebuje miłości, która potrzebuje bliskości, która potrzebuje intymności. I w związku z tym, że wszystko to z nas jest wydarte doszczętnie od pierwszego oddechu, o czym już powiedziałam wcześniej, o czym też mówię w większości filmów na tym kanale, także jeżeli jesteście nowi, to zapraszam do zapoznania się z tematem.
Więc bliskość jest tym, co pociąga człowieka. Ludzie pragną bliskości, ludzie pragną miłości. Większość z nas także wie, jak bardzo jesteśmy w stanie pogwałcać siebie, aby dostać okruchy miłości. Dzieci również pogwałcają siebie, aby dostawać od rodziców namiastkę bliskości, namiastkę miłości, namiastkę akceptacji, ponieważ to wszystko jest wpisane w nasze człowieczeństwo. Bardzo modne są slogany, że mogę być sam, jestem szczęśliwy i oczywiście to jest wspaniałe i to jest prawda, ale nasza natura pcha nas do relacji, nasza natura pcha nas do rodziny, nasza natura pcha nas do poszerzania kontinuum życia i my to mamy wpisane w biologię. To jest silniejsze ode mnie, to jest silniejsze od Ciebie. Potrzeba miłości, bliskości, akceptacji, budowania głębokich więzi. Ten głód też jest wpisany dlatego, że już od dziecka nie mamy zbudowanej głębokiej więzi z rodzicami. Ci rodzice krzywdzą świadomie czy nieświadomie, większość nieświadomie. Nikt tutaj świadomie nie chce ci jakby robić krzywdy. To wszystko wychodzi z odłączenia od własnego serca, ale tak po prostu jest, więc zawsze blisko ludzi, blisko, jak nam się kojarzy bliskość, ludzie, super się nam kojarzy, nie? I to jest kolejny deficyt nasz, który ma nas pociągać do tej osoby, do tej partii, do czegoś tam po prostu. Następny plakat. Polska w naszych sercach. I znowu nawiązujemy, patrzcie, niby mówimy o polityce, niby mówimy o takich poważnych rzeczach, a tak naprawdę to wszystko bije do istoty naszego człowieczeństwa, tak? W naszym sercu. Z czym Ci się kojarzy słowo w naszych sercach? W naszym sercu. Tak naprawdę my w sercu nie mamy Polski, nie mamy kraju, ani tego, ani innego, ani terytorium. W sercach trzyma się ludzi, w sercach trzyma się emocje i uczucia związane z danymi ludźmi. I oczywiście mogą być, kraj nam może być bliski, mogą być nam miejsca różne bliskie, ale tak naprawdę głęboko w sercu nie trzyma się tych wszystkich takich materialnych rzeczy. Tak naprawdę głęboko w sercu trzyma się ludzi, najbliższych ludzi, ludzi, których się kocha, ludzi, za którymi się tęskni. W naszych sercach właśnie to trzymamy. I znowu ktoś tutaj bardzo rozumiejąc, jak to działa, psychologia istoty ludzkiej, bardzo pięknie wkuwa szpileczkę w Twoje najbardziej, najbardziej bolące miejsce, w Twoje miejsce największych tęsknot, w Twoje miejsce tego, co w Tobie jest najbardziej żywe, za czym najbardziej tęsknisz. Następne zdjęcie, które zrobiłam, w obronie Twoich praw i Twojej wolności. I popatrzcie, mówimy o prawach, mówimy o wolności, bo głęboko w sercu my wszyscy wiemy, że to jest nam odebrane. Wiemy, że nie jesteśmy wolni. Wiemy, że Nie mamy swoich praw, bo głęboko w sercu każdy z nas czuje, że prawem każdego człowieka jest suwerenność, jest autonomia, jest wolność, a tego w dzisiejszym świecie nie ma. Niezależnie, która partia będzie rządzić, to nie ma nic wspólnego z partią. Wolność jest o zupełnie czymś innym, dzikość jest o zupełnie czymś innym i znowu patrzcie, jak ktoś pięknie uderza w obronie twoich praw, w obronie twojej wolności. Tylko że to jest znowu bardzo nieśmieszny żart, bo nikt nie obroni Twoich praw i Twojej wolności. Oczywiście mogą i są pewne jakieś podstawowe, funkcjonujące w społeczeństwie prawa, nieprawa. Natomiast tak naprawdę to wszystko się sprowadza do nas, bo jeżeli Ty wiesz, co jest dla Ciebie dobre, a nie jest to zgodne z normami, to Ty sobie poradzisz, tak? I będziesz musiał to zrobić na obkrętkę. I ludzie to robią na obkrętkę, bo system bardzo utrudnia, ale żadna partia nie obroni Twoich praw, nie obroni Twojej wolności, ponieważ prawa i wolność są wpisane w nasze serce, są wpisane w nasze jestestwo, są wpisane w istotę tego, kim my naprawdę jako ludzie jesteśmy. I to jest bardzo złudne powoływanie się właśnie na tego typu slogana, tego typu hasła. One mają przyciągnąć, one mają obudzić w tobie tą tęsknotę, one mają za zadanie pobudzić w tobie konkretne emocje, konkretne tęsknoty. Kolejny slogan mówiący o silnej kobiecości, silna kobieta. No i do czego tu pijemy? <laughs> Do tego, że zarówno męskość, jak i żeńskość są bardzo uniżone. Kobiecość jest pełna mocy, kobiecość jest pełna siły i większość kobiet mniej lub bardziej świadomie czuje, że nie staje do swojej mocy, czuje, że nie korzysta ze swojej mocy. Większość kobiet czuje się zależna od mężczyzn emocjonalnie, nie finansowo, ponieważ prawa natury są takie, że bardziej kobiecie zależy na założeniu rodziny, to jest bardziej potrzeba kobiety niż mężczyzny, więc kobiety niejako są emocjonalnie w społeczeństwie zależne od mężczyzn. Oczywiście to nie każda, nie ma reguły, ale większość kobiet, jeżeli spojrzycie na siebie, może na siebie z przyszłości, może na inne kobiety, to większość kobiet jest emocjonalnie zależnych od mężczyzn, dlatego zwłaszcza kobiety obudzi takie hasło, uderzy w czułe miejsce, silna kobieta, tak? <laughs> Silna kobieta, nie taka, która jest silna, która, wiecie, przynosi ciężary, taka kobieta z jajami, tylko silna kobieta, czujemy, że to jest taka kobieta, która jest właśnie emocjonalnie niezależna od tych warunków zewnętrznych, od mężczyzny, od od wzorców kulturowych, od tego wszystkiego, co jest nam nakładane. Taka silna kobieta pojawia się jako niejako wyznacznik, za którym można iść, jako kobieta, która nas wyzwoli. To jest oczywiście, wiecie, to są mechanizmy, które działają na bardzo podświadomych poziomach, na bardzo podświadomych mechanizmach, ale one tam cały czas działają. Następny plakat, czyli Razem wygramy, i to jest znów plakat, który nawołuje do wspólnoty, do tego, że ludzie nie są we wspólnotach, ludzie nie są razem. Jakby w dzisiejszym świecie w ogóle cała struktura rodzinna zostaje rozbita i to widzimy, że to się dzieje bardzo mocno, to bardzo mocno postępuje, a ludzie z serca pragną być razem, ludzie pragną razem działać, ludzie wiedzą, że tylko działając razem, tylko działając w grupie mogą być naprawdę silni, mogą robić pewnego rodzaju rewolucję, więc znowu razem wygramy, to jest nawołanie do tej wspólnoty. I widzicie, wszystko to działa na bardzo prostych, na tak naprawdę bardzo prymitywnych mechanizmach istoty ludzkiej, na bardzo pierwotnych deficytach, na bardzo pierwotnych brakach istoty ludzkiej. I tylko na tym to może funkcjonować. Tylko za tym ludzie pójdą, jeżeli te tęsknoty będą, jeżeli te tęsknoty będą nieuświadomione, jeżeli te tęsknoty będą niewygojone, to wtedy ludzie będą za tym podążać, będą pragnąć za tym podążać, ponieważ to będzie wypełniać ich wewnętrzną pustkę. Dokładnie te same mechanizmy wykorzystuje się w szeregu systemowych zagrywek, tak? Czyli bazuje się na deficytach. Pod deficytem zawsze stoi strach, więc wszelkie jakieś pandemie, nie pandemie, zastrzyki na pandemię, zawsze trzeba człowieka zastraszyć, trzeba człowieka zmanipulować i dać mu rozwiązanie. Na tym to wszystko bazuje, tak? Czyli jest bardzo groźna choroba, no to mamy rozwiązanie, popatrz, jest taki wspaniały zastrzyk, który możesz sobie wstrzyknąć i wtedy będziesz bezpieczny, tak? Znowu jest to bezpieczeństwo. I biorąc pod uwagę, że całe masy są w permanentnym braku poczuciu bezpieczeństwa, większość ludzi na tej planecie nie dotyka nawet swoich ran, nawet nie ma kontaktu ze swoimi ranami, nie mówiąc już o ich leczeniu, o uświadamianiu sobie tych braków, tych deficytów, które każdy z nas nosi. To nie znaczy, że jesteśmy gorsi, jakby jesteśmy w takim świecie, tak to po prostu jest. Nie wiem dlaczego, ale tak jest. Więc w związku z tym, że większość ludzi nie ma, nawet nie dotyka tego, nawet nie widzi tego, nawet nie patrzy w tą stronę, bardzo łatwo jest kręcić i manipulować społeczeństwem. Dokładnie to samo dzieje się ze szkołą. Trzeba ci wmówić, że rodzisz się głupi, że rodzisz się infantylny, że rodzisz się niepełny, żebyś chciał Żebyś posłał swoje dziecko do placówki tresury społecznej, żebyś odebrał mu jego godne życie człowiecze, miłość, wolność, radość, swobodę. Przecież każdy z nas za tym tęskni i wsadził je do oprawczego systemu, do musztry, odizolował je od siebie, od swojej bliskości, co miłość jest największym rozwojem i tu się człowieka izoluje od największej istoty jego rozwoju, do tego, co naprawdę człowieka rozwija, czyli miłość, pełne autentycznych, głębokich więzi, relacje, bo jest coś wyżej, bo jest problem, który trzeba rozwiązać i tym problemem jest Twoja głupota, Twoja niepełność, Twoja niekompetencja, czyli że bez szkoły Ty sobie nie poradzisz, w ogóle będziesz głupi, bezrobotny, biedny, nie wiadomo jaki, tak? Tutaj zapraszam do obejrzenia filmu na moim kanale, jak kończy człowiek bez szkoły i edukacji domowej, prawie godzinny film, bardzo Wam polecam, historia na faktach, na podstawie książki. Tam ten temat się trochę rozjaśni, jeżeli nie jesteście w temacie. Dokładnie tak samo postępuje się ze zdrowiem, czyli jeżeli nie masz świadomości siebie, nie masz świadomości tego, kim jesteś, nie masz świadomości tego, kim jest człowieczeństwo, nie masz kontaktu ze swoim ciałem, ze swoimi strukturami, ze swoim ciałem emocjonalnym, ze swoim ciałem mentalnym, ze swoją psychiką, to będziesz cierpieć, będziesz chorować, Twoje ciało będzie manifestować wszystkie niewyrażone emocje, gniew, żal, smutek, upokorzenie, wstyd i całą gamę tego, co każdy człowiek nosi na swoich plecach. I co dalej? Dalej pojawia się oprawczy system medyczny, który ma dla Ciebie szereg wspaniałych rozwiązań. I tutaj pragnę podkreślić, jak już w kilku filmach mówiłam, że chodzi mi o medycynę tak zwaną zapobiegawczą, nie o medycynę wypadkową, ponieważ medycyna wypadkowa, czyli jeżeli wyciągają Cię z roztrzaskanego auta, to oni działają w służbie Twojego zdrowia, idą w stronę życia. Natomiast jeżeli przychodzi człowiek, <laughs> nie wiem, z nadciśnieniem, z chorobami, z cukrzycami, z całą gamą tego, co jest tylko efektem niewyrażonych emocji, co jest efektem po prostu tykającej bomby wszystkiego, co jest nieukochane w człowieku i ciało tylko manifestuje, pokazuje, to ten oprawczy system medyczny będzie miał dla Ciebie fantastyczne rozwiązania, tak? Będzie miał dla Ciebie fantastyczne leki, będzie miał dla Ciebie fantastyczne operacje, w których będą Ci wycinać organy, w których będą Ci wycinać guzy i w ogóle będą ingerować w Twoje ciało, rozcinać Twoje flaki, tak? Wiemy, że istnieje inna droga, ale ta droga wymaga zaufania, ta droga wymaga kontaktu ze sobą, ze swoimi emocjami, ze swoim ciałem i wiemy, że większość ludzi nie jest w stanie do tego stanąć, dlatego wybiera to, co się daje, ponieważ tam ktoś inny bierze odpowiedzialność za nasze życie. Czyli znów ta radykalna odpowiedzialność zostaje z nas ściągnięta, nałożona kogo innego, dlatego to ma rację być, tak? Bo deficytem istoty ludzkiej jest strach. Jeżeli się boisz, to nie weźmiesz odpowiedzialności za siebie, za swoje życie, za swój poród, za swoje zdrowie, za swoją śmierć.
To jest bazowanie na strachu istoty ludzkiej, na lęku, na upokorzeniu, na wstydzie, na nieukochaniu, na niepoznaniu siebie, swojego człowieczeństwa, więc to będzie funkcjonować. I na tym bazują wiele, wiele systemów, tak? System farmakologiczny, ten system medyczny, to wszystko jest połączona siatka, która ma swoich klientów dlatego, że człowiek jest utrzymywany na bardzo niskim tonusie życiowym, na bardzo niskim stopniu miłości, na bardzo niskim poziomie więzi, więzi ja ze sobą samym, jak i więzi z innymi ludźmi, ponieważ więzi z innymi ludźmi również wpływają na nasze zdrowie w bardzo dużym stopniu, więc to wszystko musi się po prostu kręcić. Dlatego to wygląda tak, a nie inaczej. To, o czym tu mówimy, nie jest niczym niezwykłym. Jest to wręcz bazowanie na bardzo przyziemnych potrzebach i deficytach istoty ludzkiej. Zresztą dokładnie tak samo wygląda to w przypadku innych istot żyjących na tej planecie. Jeżeli chcesz zniewolić zwierzę, ono musi urodzić się już w niewoli. Nie zniewolisz lwa, którego weźmiesz z dżungli. Po prostu nie. Ten lew zdechnie, ale on się nie da zniewolić. I dokładnie tak samo jest z człowiekiem. Musisz rodzić się w niewoli, musisz rodzić się w sztuczny sposób, wynaturzony i trzeba cię tresować od pierwszego oddechu, trzeba cię izolować, tresować, musisz żyć w mustrze, musisz żyć z budzikiem, musisz jakby przeżywać całe to życie z perspektywy bólu, żeby być wdrożonym w ten strach, w ten permanentny brak poczucia bezpieczeństwa. Dokładnie tak samo szkoli się zwierzęta, do cyrków, zniewala się, to wszystko bazuje na strachu. Na YouTube możecie zobaczyć sobie filmy, jak tresuje się zwierzęta do cyrku, jak te zwierzęta sikają ze strachu, ze stresu, wypróżniają się pod siebie, są za to bite, są za to zniewalane, są za to głodzone, ponieważ tylko w taki sposób można wytresować istotę żywą i dokładnie tak samo tresowano mnie, tak dokładnie tak samo tresowano Ciebie. Odebrano nam godność, odebrano nam naturalne warunki, odebrano nam człowieczeństwo, odebrano nam naturę życia i w dorosłym życiu wodzi się nas tym za nos. Złudnym poczuciem bezpieczeństwa, złudnym poczuciem wolności, złudnym poczuciem wspólnoty. Człowiek, który nie zbudował wspólnoty, pierwszą wspólnotą w życiu człowieka jest rodzina i nikt z nas nie miał zbudowanego prawdziwej wspólnoty, głębokiego poczucia bezpieczeństwa w rodzinie i właśnie dlatego szuka przez całe życie tej wspólnoty gdzie indziej, tak? W partii politycznej, w sporcie, w kibicowaniu, w religiach, w sektach, nie wiem, w jakichś ruchach, nawet ruchach żywieniowych, tak? Będziesz szukać tej wspólnoty, ponieważ ta pierwotna wspólnota, która miała Cię wykarmić, która miała sprawić, że Ty wiesz, kim jesteś i że zawsze przynależysz do tego rodu, To jest wszystko oparte o ród, o braki w rodzie, o deficyty w rodzie, więc szukamy po prostu na zewnątrz i tym się nas wodzi za nos. To jest taka marchewka, którą się ludziom macha, tak? Zagłosuj na mnie, popatrz tutaj w sercu, tutaj dam Ci bezpieczeństwo, tu obronię Twoich praw, Twojej wolności, ale nikt tego za nas nie zrobi. Chyba to jest takim celem tego mojego filmu, pokazanie Wam, że tak długo i jak będziemy w swoich ranach, będziemy się na to nabierać. Nie mówię tylko o plakaty wyborcze, ale mówię o wszystko, co nam system po prostu oferuje, o wszystkie wspaniałe, niesamowite, rewolucyjne rozwiązania naszych świetnych po prostu problemów. I chciałam Wam powiedzieć, że człowieka dzikiego nie da się zniewolić. Tak samo jak nie da się zniewolić zwierzęcia, które wyjmiesz po prostu z dżungli. Ono zdechnie, ale nie da się zniewolić. I człowiek jest na tyle niesamowitą istotą, że człowiek może ponownie zdziczeć, że człowiek ma niesamowity umysł i niesamowite struktury w umyśle odpowiedzialne za powrót do swojej natury, do swojej korzenności, do swojej rdzenności. I jeżeli wrócisz do tego, kim naprawdę jesteś, do swojej autonomii, do swojej suwerenności, do swojej wolności, to nie będzie dać ci ciebie zniewolić. To nie będziesz biegać za tym kijem z marchewką, którym machać się przed nosem, bo będziesz wiedział, że wszystko masz po prostu w swoim sercu. O wszystkich mechanizmach, o których mówiłam w tym filmie, opisuję także je szeroko w mojej książce Pozostań dziki, dziecko ziemi. Jest to książka o dzikości istoty ludzkiej pochodzącej z trzewi naszego istnienia. Książka jest bardzo gruba, jest bardzo obszerna, jest przede wszystkim przeznaczona dla osób pełnoletnich. Link do jej zakupu znajduje się jako pierwszy pod tym filmem o zapachu słońca.art. Bardzo, bardzo gorąco polecam. I podsumowując tak jednym zdaniem cały ten film, to nie da się kontrolować człowieka dzikiego, a człowiekiem dzikim staje się ten, kto wygoił swoje rany wczesnodziecięce. Mam nadzieję, że wyciągniecie z tego filmu coś dla siebie. Do zobaczenia w następnym materiale na tym kanale. Cześć!